Dzień dobry. Chciałbym przedstawić Państwu mój system rekuperacji, który składa się oprócz samego rekuperatora z glikolowego wymiennika ciepła oraz klimatyzacji kanałowej opartej o agregat i chłodnicę nagrzewnicę freonową. Posiadam również dodatkowy czujnik węgla oraz pyłów dopięty do sterownika Compit znajdującego się w salonie. To jest ten czujnik. Czujnik ten mierzy poziom stężenia pyłków zawieszonych w powietrzu oraz poziom stężenia dwutlenku węgla. Tutaj w sterowniku mamy dodatkowe menu, w którym pokazane jest aktualne stężenie oraz poziom stężenia dwutlenku węgla. Na tej podstawie sterownik zmniejsza lub zwiększa obroty rekuperatora, tak żeby pozbyć się dodatkowego zanieczyszczenia z powietrza. Do systemu dopięty jest przekaźnik, który mierzy poziom poboru prądu przez agregat. Na tej podstawie przesyła napięcie zarówno na wentylator recyrkulacyjny oraz na siłownik, który przełącza strumień powietrza mniej zużytego z powrotem na chłodnicę freonową, a potem do domu. Kolejnym przekaźnikiem jest przekaźnik G W C. Zajmuje się on przełączaniem poszczególnych pętli G W C w zależności od zadanego czasu. W moim przypadku jest to dwie godziny. Główne elementy systemu zamontowane są na nieocieplionym poddaszu. Mam na myśli tutaj rekuperator, chłodnicę nagrzewnicę freonową z wentylatorem recyrkulacyjnym oraz chłodnicę nagrzewnicę glikolową do systemu G W C. Startując od początku, czyli na zewnątrz budynku, na północno-zachodniej stronie budynku znajduje się czerpnia. Tutaj na filmiku jest ona po lewej stronie oraz wyrzutnia znajduje się po prawej stronie na podbitce. Na dole biały agregat to agregat klimatyzacji. Zarówno w czerpni, jak i wyrzutni wbudowana jest nierdzewna siatka zapobiegająca przedostawaniu się zanieczyszczeń do wnętrza instalacji. Słyszałem opinię, że to błąd, ponieważ powoduje to zapychanie się siatki i utrudniony przepływ świeżego powietrza do domu, a wszelakie zanieczyszczenia powinny wyłapywać filtr w rekuperatorze. W moim przypadku uważam, że jest to jak najbardziej trafiony pomysł. Przed rekuperatorem, a za czerpnią znajduje się chłodnica nagrzewnica glikolowa systemu G W C oraz około dwunastu metrów mocno docieplonej rury Spiro dwieście. Dostęp do tych części jest to prawda możliwy, aczkolwiek znacznie łatwiej jest po prostu wyczyścić czerpnię niż kanał oraz gęste żebra wymiennika glikolowego. Agregat znajduje się na nierdzewnym stojaku z tacą ociekową. Jego moc to około pięć kilowatów, służąc zarówno do schładzania budynku w okresie letnim, jak i do grzewania w okresie zimowym. W poprzednim sezonie zimowym agregat był używany do dogrzewania budynku podczas niskich temperatur. Nie było wtedy zamontowanej tacy ociekowej i nie występował problem zamarzania skroplin podczas defrostu, ponieważ woda swobodnie ściekała na beton. Natomiast teraz, po zamontowaniu tacy, będę musiał śledzić sytuację, ponieważ skropliny mogą zamarzać na tacy i prawdopodobnie może się to skończyć zastosowaniem kabla grzejnego. Ostatnim elementem systemu znajdującym się na zewnątrz są dwie pętle od glikolowego G W C. Posiadają długość dwustu metrów. Każda materiał wykonania pętli to rura P E wodna o średnicy czterdziestu milimetrów i grubości ścianki trzech milimetrów. Znajdują się tutaj z boku budynku.
Obie pętle na podejściu do budynku, a przed wejściem w warstwę ocieplenia elewacji dociepliłem, żeby zminimalizować utraty ciepła lub chłodu w górnych warstwach gruntu. Rury są zakopane w rowach na głębokości około dwóch i pół metra oraz około piętnastu metrów długich oraz szerokości umożliwiającej ich swobodne ułożenie w sposób pokazany na zdjęciach. Przed wymiennikiem G W C znajduje się moduł przełączający składający się z siłownika umieszczonego w tym momencie, yy, czujnika temperatury, pompy obiegowej oraz dwóch zaworów umożliwiających napełnienie i opróżnienie instalacji. Przełączaniem poszczególnych pętli zajmuje się przekaźnik, o którym wspominałem wcześniej. Jest on umieszczony tutaj. Następuje przejście z rur wodnych P E na mosiądz. Jako dobiegi i redukcję wykorzystałem rurę zgrzewaną P P ze względu na szczelność i brak problemu z przeciekaniem glikolu, który ma właściwości silnie penetrujące. Dodatkowo nie występuje tutaj kolizja elektrochemiczna, która wystąpiłaby w przypadku zastosowania elementów ocynkowanych. Całość jest bardzo dobrze docieplona, ponieważ, e, początkowo, ze względu na to, że rury nie były zaizolowane, występowało bardzo duże pocenie się rur. Omawiając tę część systemu, warto zwrócić uwagę na informacje dostępne w internecie odnoszące się do temperatur w gruncie na takiej głębokości. Często mówi się, że temperatura na takiej głębokości jest stała i wynosi od ośmiu do dziesięciu stopni Celsjusza. Uważam, że jest to nieprawda. Zakładam, że może tutaj chodzić o temperaturę średnią, natomiast zazwyczaj nie ma o tym wzmianki. Według moich obserwacji w okresie letnim, w czasie upałów, temperatura glikolu wychodzącego z ziemi, czyli de facto temperatura gruntu, wynosi od szesnastu do osiemnastu stopni Celsjusza. Przy nominalnym przepływie powietrza dla budynku pozwala to na schłodzenie do okolic dwudziestu jeden lub dwudziestu dwóch stopni powietrza pobieranego przez rekuperator, a którego temperatura przed wymiennikiem niejednokrotnie przekraczała trzydzieści stopni. Na potwierdzenie mam kilka zdjęć takich momentów. Analogicznie ma się sprawa do okresu zimowego. W moim przypadku nie było mowy o temperaturach rzędu ośmiu stopni. Temperatura gruntu w okresie największych mrozów, czyli zazwyczaj jest to okolice osiemnastu do dwudziestu stopni, wynosiła dwa do trzech stopni. Pozwala to na dogrzanie powietrza tylko do okolic zera stopni, co uważam jednak ma duże znaczenie, jeżeli nie ma się zastosowanej elektrycznej nagrzewnicy wstępnej. Również załączam zdjęcia z tej sytuacji. Oczywiście mam tutaj na myśli mój konkretny przypadek. Myślę, że gdyby zastosować G W C glikolowe lub inne pod budynkiem lub na przykład ocieplić je od góry warstwą styroduru wodoszczelnego, to sytuacja mogłaby się nieco poprawić, ale nie jakoś diametralnie. Jeśli chodzi o cały system G W C, to generalnie jestem zadowolony. Z minusów myślę, że trzeba by tutaj wymienić koszty, nie są one małe, oraz sam glikol. Co do plusów, to mógłbym wymienić jego bezobsługowość, higieniczność, dogrzewanie powietrza zimą oraz to, o czym mówi się mniej, czyli schładzanie latem. Jeśli założeniem są, jest korzystanie w lecie z klimatyzacji zasilanej prądem elektrycznym, to to również są oszczędności, które trzeba wziąć pod uwagę. Jeśli chodzi o koszty eksploatacyjne tego systemu, no to na tą chwilę wydaje mi się, że jedynym kosztem to jest koszt pompki obieg-, obiegowej, która tutaj w tym przypadku chodzi na pierwszym biegu i pobiera około pięciu watów.
System działa tylko wtedy, kiedy ma to uzasadnienie, czyli powyżej zadanej temperatury, wtedy, kiedy ma schładzać powietrze oraz kiedy ma je dogrzewać. W okresach przejściowych jest wyłączony. Kolejnym elementem systemu, a właściwie jego sercem, jest rekuperator. W moim przypadku jest zastosowana jednostka C W K czterysta pięćdziesiąt łamane przez dwieście Eco. Rekuperator jest przewymiarowany i nominalny przepływ dla budynku osiąga przy obrotach wentylatorów wynoszący czterdzieści pięć procent. Został on wyposażony w automatyczny bypass, który okazuje się być bardzo przydatny także przy, przy współpracy z G W C. Powietrze schładzane przez glikol trafia prosto do domu, a nie jest niepotrzebnie dogrzewane powietrzem wywiewanym. Podobnie ma się sprawa w nocy, chłodne powietrze z zewnątrz jest transportowane bezpośrednio do domu. Za rekuperatorem znajduje się trójnik z siłownikiem Belimo od recyrkulacji oraz sam wentylator recyrkulacyjny. Wywiew zużytego powietrza jest realizowany na dwa sposoby, w zależności od tego, jak działa cały system. W pierwszym przypadku całe zużyte powietrze przemieszcza się do rekuperatora i zostaje wyrzucone na zewnątrz. Jest to standardowa praca rekuperacji. W drugim przypadku, kiedy załączone jest grzanie lub chłodzenie, część powietrza z pomieszczeń brudnych mniej, takich jak garderoba i ciąg komunikacyjny, jest zawracany z powrotem na dopływ świeżego powietrza przed wymiennikiem freonowym, który znajduje się w tym miejscu tutaj. Powód tego zabiegu jest dość prosty. W sytuacji chłodzenia znacznie efektywniej jest schładzać powietrze o temperaturze domowej niż z zewnątrz budynku. Mam tutaj na myśli trzydzieści lub wyżej, więcej stopni. W czasie, kiedy panują upały. Analogicznie jest w sytuacji dogrzewania. Łatwiej jest dogrzać powietrze o temperaturze powiedzmy dziewiętnastu stopni zamiast mroźnego powietrza z zewnątrz. W moim przypadku dość problematyczne okazało się sterowanie tymi elementami. W sterowniku Compit nie znalazłem funkcji odpowiedzialnej za załączanie wentylatora recyrkulacji i przełączania siłownika w zależności od pracy klimatyzacji. Rozwiązaniem okazał się być przekaźnik umieszczony w skrzynce elektrycznej. Bada on pobór prądu przez agregat klimatyzacji i w przypadku, kiedy ona działa, podaje prąd na wentylator i siłownik. Powoduje to załączenie recyrkulacji. W przypadku zatrzymania agregatu siłownik wraca na pozycję wyjściową, a wentylator przestaje działać. Za elementami odpowiedzialnymi za recyrkulację znajduje się chłodnico-nagrzewnica freonowa. Przez wykwalifikowaną ekipę została do niej doprowadzona linia freonowa od agregatu, a przeze mnie czujnik temperatury od A H U Kit oraz tuż za nią czujnik temperatury od rekuperacji. Kolejnymi elementami są rozdzielacze wykonane z tworzywa, kanały wentylacyjne F I dziewięćdziesiąt oraz same skrzynki rozprężne. Wszystko to znajduje się w pierwszej dziesięciocentymetrowej warstwie ocieplenia na stropie. Nad tymi elementami znajdują się dwie kolejne warstwy styropianu o tej samej grubości oraz dwie warstwy płyt O S B piórowpust ułożone na zakładkę.
Część połączenia między rekuperatorem a rozdzielaczami, zarówno na nawiewie, jak i na wywiewie, została wykonana z rur elastycznych, by zminimalizować hałas. Również skrzynki rozprężne zostały w tym celu wyłożone kauczukiem. Nie stosowałem tłumików. Aktualnie w przypadku pierwszego i drugiego biegu hałas jest niesłyszalny lub prawie niesłyszalny, natomiast w przypadku biegu trzeciego, wietrzenia oraz działania recyrkulacji jest już odczuwalny. Przechodząc do podsumowania. System działa tak, jak został do tego stworzony. Dostarcza świeże powietrze do budynku przez całą dobę, jednocześnie pomagając utrzymać zadaną, komfortową temperaturę. Całość bardzo dobrze współpracuje z automatycznymi roletami, które wydają się być niezbędne w przypadku dużych przeszkleń skierowanych na południe, a tak jest w moim przypadku. Jeśli rekuperacja i rolety ustawione są na działanie automatyczne, wewnątrz budynku temperatura przez całe lato nigdy nie wzrosła powyżej dwudziestu dwóch stopni. Warto jedynie zwracać uwagę, żeby niepotrzebnie nie otwierać okien w czasie upałów. Jako że sam budynek jest bardzo dobrze docieplony i wyposażony w G W C, to sam agregat klimatyzacji pracował niewiele na niskiej wydajności. W moim przypadku warto było poświęcić nieco czasu na takie ustawienie wydajności klimatyzacji, by obroty recyrkulacji nie były duże, nie powodowały hałasu, a jednocześnie był zapewniony wystarczający odbiór chłodu z chłodnicy nagrzewnicy freonowej i nie nastąpiło wykraplanie się wody w przewodach z powodu zbyt, zbytniego przechłodzenia. Uważam za bardzo ważne również odpowiednie wyregulowanie instalacji, tak by do poszczególnych pomieszczeń docierała odpowiednia ilość powietrza według projektu. Dużym wyzwaniem dla mnie okazało się umieszczenie wszystkich komponentów na nieogrzewanym poddaszu. Dzięki temu nic poza termostatami nie jest widoczne w części mieszkalnej. Wymagało to jednak bardzo starannego docieplenia i szczelności. Nie obyło się również bez zbudowania iglo. Część rury Spiro pomiędzy wymiennikiem glikolowym, tutaj po lewej stronie, a rekuperatorem wewnątrz iglo, tworzy swego rodzaju syfon. Jest to bardzo newralgiczne miejsce w przypadku nieocieplonego poddasza, stwarzające bardzo duże ryzyko wykraplania wilgoci, która nie będzie miała gdzie spłynąć. Całą resztę rur Spiro udało mi się zamontować z odpowiednimi spadkami. Zdecydowałem się tutaj na bardzo poważne ocieplenie. Kontrolowałem ten odcinek kilkukrotnie kamerą wzierną i nie zauważyłem wody. Samo iglo również spełnia dobrze swoją rolę. Co prawda jest odizolowane również od stropu, a uważam, że mogłoby nie być. Natomiast w przypadku, gdy działa dogrzewanie klimatyzacją w zimie, to z powodu mikronieszczelności instalacji temperatura wewnątrz iglo ma zazwyczaj powyżej dziesięciu stopni. Zarówno do rekuperatora, jak i do chłodnicy glikolowej oraz freonowej zostało wpięte odprowadzenie skroplin zabezpieczone suchym syfonem. Uważam, że system jest relatywnie skomplikowany, wymagał dość dużo pracy, natomiast po przeanalizowaniu ofert konkurencji, a wykonałem taką analizę, uważam, że u konkurencji dostałbym co najwyżej rekuperator z, z rurami, natomiast u pana Paruszewskiego mam cały system z klimatyzacją oraz z G W C. Dodatkowo przypuszczam, że koszt montażu przez jakąś wykwalifikowaną ekipę prawdopodobnie podwoiłby koszty całego projektu.